Witam Was serdecznie, tutaj kolejny odcinek Hitman Absolution. Jak widzicie, pominąłem kilka misji, ale myślę, że nie będzie to stanowić jakiegoś tam problemu, po prostu no, nie zawsze były, nie, powiedzmy, warunki, żeby nagrywać, a chciałem się tą grą podelektować, bo hmm, właściwie czy to dobre słowo? Podelektować się? W sumie ja jak gram, to muszę ca całym hapsem takim, muszę mieć taką no, no ciągłość, mo można powiedzieć, no, no można to podelektowanie się może.
Hello? Uh-huh. Okay, well, you can try, uh,
Po prostu jak coś gram, lubię się w to wczuć, a jak gram sobie pół godzinki czy ileś tam, to,
is the little green light on the modem, is it blinking? Yeah, the one that says
to niestety tego nie osiągnę.
I don't know.
Dobra, czekaj. Jakąś butelkę. Nie, nie, nie.
Take a look.
Co my musimy zrobić?
Yeah, be right there.
Aha, jesteśmy przebrani jako jeden z nich.
Two.
Hang on.
We just can't be too sure. The orders say we gotta stay alert.
I know, I know.
Gdzieś tam trzeba sobie iść. Omijamy furtkę. O, nie mamy karty niestety. No i tu pod kontrolą są często podpowiedzi. No dawaj, dawaj, podpowiadaj coś. No, dobra, to tyle to i ja mogłem sobie wymyśleć. Nasz cel jest na innym piętrze, tylko nie, nie wiem, czy na górze, czy na dole. Uważamy, żeby nas nie zobaczyli tutaj. Taka strzałeczka nam wyskakuje, jak normalnie w grach to jest e, tak jakby ktoś nam... Swap. No, trochę tego jest tutaj. Dobra, zrobimy sobie psikusa. Albo nie, najpierw. Czekaj, tam coś jeszcze było. A nie, to dobra. Minę podłącz. I włączymy ra... Miałem włączyć, miałeś.
A to tu, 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 tu nie byliśmy czasem już? O, to dokładnie tu. A i teraz się nie wespnę. A tam ta mina jest, ojejku. <laughs> No i co teraz? Chociaż sobie klucz zabierzemy. O, tu strzałeczka taka, oj. I im dłuższa jest, tym, tym bardziej nas ogarniają, że tak powiem. I wtedy się kitramy. Tym kontrolem całym. Gdzie tu trzeba iść? No, na pewno mina, mina. Jeżeli słyszycie jakieś takie to jest to spowodowane... Nie to! Jest to spowodowane tym, że... No, no nie wskoczymy. Że po prostu mam wiatraczek do laptopa, żeby mi chodził i żeby to w miarę chodziło. No i on tak pierdzi troszkę. No mam nadzieję, że nie słychać.
Where have I seen him?
Nigdzie go nie widziałeś, nigdzie. No tu jakiś checkpoint jest. Tam nie wejdziemy. O! Są drzwiczki w dół. O, oj, już chciałem likwidować, a tu się okazało, że,
We're late for the briefing.
że więcej ich jest.
Well, we can't still make it, can we?
Sure as hell better try.
Zakrywamy się ciopeczką. Oj, ten wiatraczek jest masakra. Co tu mamy? Mamy T V. Mamy strażnika. Nie, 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 to... Co, co to jest, co to? A myślałem, że to jakieś przyciski na tej ścianie.
Alpha four checking in. No sign of anything. Over.
Nie no, z min nie będziemy korzystać, bo znając życie sami się na nie nadziejemy. Znaczy znając moje szczęście. To są pistoleciki, odzyskaliśmy je. A, a gdzie to sobie sami zobaczycie już? O kurde. Wykry...
Got my eye.
Mm, bardzo mądrze poszedłem. Co jest tam gdzieś?
Talking to you.
Nie, nie, nie. Już nas huncą.
Skąd ja mam te ubrania małe? Czemu ja drogi nie widzę? Ślepy jestem. Nie no. Tu? Tu nie, tu nie, panie. Z czym do ludzi? O. Może jednak tak? To by miało sens. Chyba że nie ma. Ej, nie, przecież ja stąd przyszedłem. Chyba. Mm, co ja robię, jak ja gram? Czy pan, przepraszam, umie grać w gry? Mm. Nie no, tam nie... No nie mam tego, to co ty chcesz? No w tamtą stronę jest niby. Ale tam nic nie ma. A to już dla nich podejrzane nie jest, że tak się dzieje, nie? Że sobie gościu przychodzi zamiast przez furtkę, to się czołga. No tak, tu nie przejdziemy. Tu nie ma. Jak? No, wrzucę ten... Oła, wiatraczek. Nie, nie wrzucę, bo, bo nie będę miał jak grać. Tu nic nie ma. Panie. O kurwa. Mino. Nie no, no tu nie. Chyba że się rozejrzę jeszcze raz. Nie no, tak nie może być. Tu nie ma żadnych schodów w dół. No to ja, no nie wiem.
Gdzieś tam na dole musimy. No tu nie ma zejścia. No jak się zapytamy, nam nie powie. Tutaj nic. Dobra, próbujemy jeszcze raz tu w dół iść. No to chyba nie ma innego rozwiązania jak kogoś. Może tym?
Hey, hey, hey!
Karty nie miałeś jakiejś? O. I coś dodatkowego. O, mamy nawet karabinek. O, to w tym wszystkim chodzi. O, to chodzi. To tylko ja się pół godziny zastanawiam nad tak prostym zadaniem.
Everybody's been looking forward to Carl's birthday. You understand that business comes first, and
Hmm. Dobra, musimy przez nich przejść.
business comes first. And when we...
Who the hell is that?
No jak to chudo, ale ja. To jestem ja.
No cake for us tonight, boys. But Alpha Team don't need no stinking cake. We gotta talk.
Okay, let's walk.
Aha, w tamtą stronę, w dół jeszcze. Panie. O, nawet trafiłem. This switch needs power. A drugi pistolecik do kompletu. No pan potrzebuje powera, tak? Jak ja mam dać moc? Nie, tam się raczej nie spuszczę.
Girl. Hey, what do you care?
Do drugiego punktu.
Sanchez whacks this Patriot.
Ass, and you get your money, I'm out of the hole. Everyone lives happily ever after. Okay?
O.
Hey, uh, how long you been working here?
Oj, oj. Mają pretensje jakieś?
Hey, you come here.
Nie, nie, nie. Chyba będziemy strzelać.
Better search the area.
A, wiatraczek mi przestał chodzić dlatego.
You don't fool me. Stop that! Nice.
Okej, poddaję się.
Very good.
I knockout. I jedziemy sobie windą w dół. O! Nawet zgadłem kierunek. I o co tu będzie chodzić? O proszę. Gdzieś tu dojechaliśmy. Tamten pan nie jest przyjacielem. Hmm. Oby to nie było tak,
Oh.
że główienką z tego wyjdzie. Tak jakby ktoś nie miał przebrania, to było mu trudno.
Hey!
Trzeba było się po tych tych wspinać.
Give me some room here, okay? On-call chef show yet?
Co za pan szef. Open, open.
Aha. To idziemy na górę.
We didn't pay the mileage because
Any notarized anything.
I never taught you no English neither, cowboy, but I can't help you there either.
Hmm. To... O, o, jest jakaś drabinka, ale to chyba nie o drabinkę chodzi.
No mileage pay.
O, przy okazji checkpoint. Do szafy nie będziemy wchodzić. Climb. Jesteśmy troszeczkę wyżej niż powinniśmy, ale to nie stanowi szkody, aby zostać wysokolevelowym graczem. Kolejny déjà vu. Mm. <laughs> F. Zabieramy sobie. No, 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 całkiem pokaźny magazynek tutaj. Właściwie składzik broni mamy. Oj, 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 oj. Guten Morgen. Ausweis bitte. Cokolwiek powiedziałem. To masz czwóreczkę sobie weźmiemy. Myślałem, że te drzwi są. Nie spojrzałem. I wszedł do szafy. Tędy jakoś.
What?
O, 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 oj, oj, oj.
Hey, where you think you're going?
Hunting. Poważnie?
There's a guy here who's not right. I'm going in. I'm going for a smoke, doll.
Okej.
What are you doing?
Yeah, I got gunfire. Starting sweep now. Good shot, bitch.
Dobra, nie udało mi się. Bo, żeś usiadł. O, panie. Ups.
W jakiej grze była podobna sceneria? Tak mi się wydaje, w jakimś Call of Duty czy coś. Ale ty ładny siedzisz, pan. Hitman. Ups. Jest auto w ammo, spieprzaj. Przebierz się. No, mm, widzą, miałaś się przebierasz. Mm, no tak. Może... Może nie tym pistoletem, bo... Bo szkoda. Szkoda po cichaczu ich likwidować. Ten nie żyje. Ktoś tu strzela jeszcze? Tam coś jest. Masz. O. Zadzierasz z mistrzem strzelnictwa? On zadrze z tobą. Jak się nauczy strzelać. Nie no, weź ten łeb. I egshot. Że może powinienem stać za jakąś osłoną? Ale... Chyba nikomu nie przeszkadza. Nie, może powinienem skupić się na tym, żeby... żeby trafić. Ja słyszę jakiś detonator? Rozbierzemy pana. Reload. To nie ja. Ale też fajnie. Tu jakieś granaty latają, co to się dzieje?
Kto to podkłada w ogóle? A no, auto wamo. A ty tu się w strzelanie bawisz. Pą. I żeby ze snajperki nie trafić. Pozbieramy sobie. Oj, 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 oj. Gdzie, gdzie, gdzie? Nie widzę. Aż ten spryciarzu. Clear. Zmienimy ciuszki na takie same. Nie ładują się. Troszkę inne są. Uku. No, H P to nam pozostało. Pięknie. Już. Pumci, pumci. A... O, i to koniec misji. Coś tam Ironmana dostałem jakiegoś. Ten mi się podoba. A H cztery siedem U. Ładnie wygląda. Wiem, że nie powinno ładnie wyglądać, się zabijać ładnie, ale to już nie moja wina. Dobra, to tu się z wami pożegnam. Pa, pa.